Hej, cześć, witam Cię na moim kanale i zapraszam na odcinek z serii do kawy, tym razem pyszne i bardzo proste ciasto z truskawkami. Pamiętajcie, że wszystkie składniki na ciasto muszą być ciepłe, to znaczy, że najlepiej je wyjąć z lodówki kilka godzin przed pieczeniem ciasta. Dzięki temu nie powstanie zakalec. Ok, zaczynam zawsze od przygotowania sobie składników w odpowiednich proporcjach. Wszystkie informacje macie podane w opisie na dole. Do miski wbijam jajka oraz dodaję cukier waniliowy i cukier zwykły. Mieszam trzepaczką, aż wszystko się ze sobą połączy. Następnie dodaję 2 łyżki jogurtu naturalnego lub greckiego, olej, budyń śmietankowy i mieszam przez dosłownie chwilę. Następnie dosypuję proszek do pieczenia i mąkę. Jeśli boicie się zakalca, to w opisie podałam Wam wszystkie wskazówki, jak go uniknąć. Jeśli się do wszystkiego zastosujecie, to powinno być wszystko dobrze. Ok, ciasto mam wymieszane, kroję truskawki na pół i wykładam je na ciasto. W garnku rozpuściłam masło, dodałam cukier, wymieszałam i dodałam mąkę. Powstała pyszna kruszonka, którą posypię moje ciasto. Ok, ciasto gotowe, wkładam je do rozgrzanego piekarnika na godzinę. I tak wygląda ciasto po upieczeniu. Po więcej zdjęć zapraszam na Insta. Jeśli odcinek Ci się podobał, to zostaw łapkę w górę i subskrybuj mój kanał. Dziękuję, że tu jesteś i zapraszam na kolejne odcinki na kanale. Pa!